Witajcie kochani, Ewa Jozefowicz, Let Life Flow. Temat dzisiejszego wideo to zazdrość. Czy aby bycie zazdrosnym jest na pewno czymś złym? I czy może jest to zupełnie źle osądzana emocja i może ona być czymś dobrym w życiu? Kanał Let Life Flow, Ewa Jozefowicz, dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniem z zakresu kabały, numerologii, astrologii kabalistycznej i wielu, wielu innych narzędzi oraz indywidualnej pracy z klientami, na bazie której staram Ci się pokazać inną perspektywę na to, co wydarza się w Twoim życiu, na to, co czujesz. A dlaczego? A dlatego, że to, jak widzimy nasze życie, sprawia, że takim ono się staje, a nie widzimy to, co już jest prawdą definitywną. Przelepiamy energię niczym plastelinę. To, co nam się nie podoba, to formułujemy z tego coś nowego. Ale uwaga! Nie mówimy, że to, co czujesz, nie jest takim, jakim czujesz. My nie przelepiamy czegoś, że zalepiamy i mówimy, nie, no wiesz, teraz to już nie czujemy gniewu, czegoś negatywnego. Nie. W pełnej prawdzie i życiu staramy się eksplorować perspektywę. No i wróćmy do naszej zazdrości. Zazdrość. Któż z nas kiedyś nie poczuł takiego ukucia, bo ktoś coś wygrał, bo ktoś coś ma, czego my bardzo pragniemy, bo ktoś wygląda lepiej, bo ktoś lepiej zarabia, bo ktoś awansował, bo ktoś ma piękne dzieci, bo jest szczęśliwy w relacji, cokolwiek. I teraz problem pojawia się nie kiedy pojawiło się to ukłucie. Problem pojawia się, w jaki sposób interpretujesz to ukłucie i w jaki sposób na bazie tej interpretacji stawiasz kolejne kroki. Co to znaczy? To znaczy, że zazwyczaj wchodzimy w dialog wewnętrzny, czyli na bazie zazdrości możemy poczuć jeszcze większy brak. Na bazie tego braku wchodzimy w to, że nie mamy i zaraz sobie powiemy, że to, że nie masz, jest tylko tak naprawdę iluzją. No nie masz, ale masz. Czyli wchodzisz w większy brak, na bazie tego być może w lęk albo gniew i napędza się spirala samospełniającej przepowiedni. Być może wchodzisz w wewnętrzny dialog, gdzie zaczynasz siebie krytykować i obwiniać. Jak mogę jeszcze to poczuć? Taką zazdrość, ja już taka uduchowiona, taka wyedukowana, coś ze mną jest nie tak.
I nieważne, czy wchodzisz w większy brak, lęk, wątpliwości, czy w niskie poczucie własnej oceny, wewnętrzny dialog z krytykiem, jakkolwiek, coś ze mną jest nie tak, czuję się winna. To wszystko tym bardziej obniża Twoje emocje, czyli obniża Twoją energetykę i nie masz jak wbić się na falę, niczym radio, gdzie pojawi się odpowiedź i wskazówka. Więc co robić, kiedy czujesz zazdrość? Po pierwsze, nie robisz z tym nic. To, co czujesz, to czujesz. Ale to, że to czujesz, to nie znaczy, że tak jest, że z tobą coś jest nie tak, bo uwaga, czujemy to wszyscy raz na jakiś czas, że nie masz wyboru, jak na to odpowiesz i że to zły znak. Dlatego odwróćmy perspektywę na zazdrość. Zazdrość to jest tylko trigger, czyli przekaźnik informacji, który ma tobą począsnąć. Dlaczego? Dlatego, że dużo szybciej wyłapujemy, tak nakierowane jest nasze narzędzie umysłu i ciała, coś, co jest nieprzyjemne, niż to, co jest przyjemne. Jak dostaniesz 100 maili, 99 będzie pozytywnych, a w jednym z nich będzie krytyka, który zauważysz i który z tobą zostanie przez cały dzień. Gwarantuję ci, że ten, gdzie są jakieś słowa krytyki. To też trudne emocje pojawiają się po to, abyś zwróciła uwagę na to, czego zazdrościsz. I teraz, jeżeli załóżmy zazdrościsz komuś zdrowego ciała, być może partnera, być może wspaniałej pracy, to tak naprawdę pamiętaj, ty nie jesteś skutkiem tego, co czujesz. Ty jesteś na wyższym poziomie w świecie energii przyczyną tego, czyli jakby jesteś ty, która układa plan, ty, który układa wszystko i ty, który pociąga za sznureczki tej mniejszej wersji ciebie, czyli tutaj, tej naszej ziemskiej. Stąd też tam wyżej ty już widzisz, że za rogiem stoi super facet. Ty już widzisz, że za rogiem stoi super propozycja pracy. Ale jak masz się otworzyć na tą możliwość, szczególnie jeśli na przykład nie wierzysz w siebie, krytykujesz siebie, jeżeli nie poprzez to, że zwracasz na to uwagę i mówisz tak, skoro pojawił się brak i to ukłucie, to znaczy, że gdzieś dookoła mnie to już jest blisko.
I teraz to ma zwrócić moją uwagę, czyli problem pojawia się po to, żebyś zaczął szukać już istniejącego rozwiązania. Ukłucie zazdrości pojawia się po to, aby zamienić to w inspirację. Gdzie jest mój facet, ale nie z poziomu żądania, tylko gdzie on jest. I być może wystarczy, że właśnie tylko to zapętlanie się w niepotrzebne poczucie winy sprawia, że się tak chowasz w tym, że nie widzisz faceta, który już patrzy na ciebie od tygodni. Wszyscy to widzą, ale ty nie. Być może tak bardzo jesteś w tym lęku i wątpliwościach i braku, nie mam, nie mam, inni mają, że nawet nie stawiasz jednego kroku, a przecież żyjemy w świecie fizycznym po to też, żeby działać, naprzód. Nie wysyłasz nawet twojego CV na rynek pracy. Jesteś niezadowolony, ale nie kupujesz losu. Chcesz wygrać na loterii, ale nie kupujesz losu. My musimy połączyć świadomość z nową perspektywą, ale również postawić krok pomimo lęku, wątpliwości i braku, rozumiejąc, że to są tylko wskaźniki na to, że coś już jest blisko. Brakuje mi czegoś, żebym stawiła się do tego, że to już jest blisko. Nie będzie ci nigdy brakowało czegoś, co nie ma wejść do twojego życia. Dlatego każdy z nas będzie zazdrosny o coś innego, ale będzie zazdrosny. I teraz co zrobisz z tym? Czy przekierujesz twoją perspektywę, powiesz, wow, jaka cenna informacja, tu jest coś dla mnie, tu jest inspiracja. Lub powiesz, coś ze mną jest nie tak, albo coś z nią jest nie tak, albo z całym tym światem. No i wtedy w roli ofiary niestety nie wchodzi to, co chce już wejść, bo przyjąć to możesz tylko z poziomu ciekawości, odpowiedzialności i stawienia pierwszego kroku pomimo. Tyle na dzisiaj. Daj znać, jak z Tobą rezonuje to wideo. Jeśli pomogło, podziel się tym, zostaw serduszko, napisz komentarz. Jeśli szukasz więcej materiałów, być może chcesz zgłębić prawa świata fizycznego, energetycznego, kurs na platformie czeka. Możliwość zakupu. Dziękuję, kochani. Buziaki, pozdrawiam.